Nie wiem, czy to wstawię i się przyznam do tego. Cześć, witajcie na kanale Papierowa Embers, gdzie wszystko kręci się wokół książek. Dzisiaj kolejna reakcja na serial Shadowhunters, drugi sezon, siedemnasty odcinek. I doskonale wiecie, o co chodzi w tej serii, a jeżeli jesteś tutaj nowy lub nowa, to już krótko wytłumaczę. Otóż oglądam serial i na niego reaguję. I tu sprawa się trochę komplikuje, ponieważ chociaż jestem jedna, chociaż widzisz, że jestem jedna, to będą to reakcje dwóch osób. Jedna z nich to książkoholik, który uwielbia twórczość Cassandry Clare i on troszeczkę cierpi, oglądając ten serial, bo w końcu jest tyle zmian, a druga osoba to ta zadowolona z serialu, ale z niektórych wątków i mocno zakochana w pewnym osobniku, ale to zobaczysz, oglądając dalej. Jedziemy z tym koksem. Ja mam z napisami, ale obczaiłam, że dla was będę mogła chyba ściągnąć z lektorem, więc nie bądźcie źli. A i oczywiście zawsze mówię, jakie mam wymagania przed odcinkiem. Hmm, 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 hmm. Jakie mam wymagania dzisiaj? Więcej Sebastiana i jestem przyszykowana na to, że dzisiaj ukaże się jego prawdziwa twarz, czyli będzie Jonathan. Dosłownie jestem przygotowana i zaznaczyłam, do jakiego teamu należę. I mam nadzieję, że rozwinie się wątek, ten miłosny wątek między Clary a Jace'em, bo jakby nie patrzeć, to przez długi czas była moja ulubiona para. Zaczynamy.
Hey, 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 it's okay, wake up.
Obudź się. To tylko sen.
<gasps> No, mówisz mi masz! Będzie hot, będzie hot, będzie hot. Ale ją głaszczę kciukiem, jakie to słodkie, jaki to jest detal mały, a jak cieszy człowieka. No dobra, może nie tylko ten kciuk, ale jeszcze jego klata tak cieszy moją banię. Nie wiem, czy twórcy serialu o tym wiedzą, ale jak mam się skupić na dialogu, skoro tu taka mi klata tutaj miga wszędzie, no. Jak ja mam potem znaleźć chłopaka, skoro ja mam takie wymagania? Ma gotować, sprzątać i jeszcze mieć duszę artysty, bo przecież właśnie w tym momencie Jonathan coś sobie rzeźbi. Co on tam rzeźbi?
Ale trzymała to.
It was foolish sentimentality, nothing more.
Głupi sentymentalizm. Matka się ciebie bała.
Your mother.
To jest but, a ja myślałam, że on coś rzeźbi. Nie wiem, czy to wstawię i się przyznam do tego. Ale to wyglądało, jakby on miał taką małą główkę z modeliny albo nie wiem z czego i... i...
I found this under your pillow.
Znalazłem pod twoją poduszką.
Mówiłam wam, że Valentine do końca mu nie ufa i mam nadzieję, że, że Sebastian, Jonathan nie da się na to nabrać, bo ja coś czuję, że jeden drugiego będzie chciał wykiwać. Mam, mam takie jakieś głupie uczucie. Powinnam ten serial dwa razy oglądać. Pierwszy raz, żeby się nagapić na Willa Tudora, na jego usta, które tak namiętnie śledzę, a potem, żeby patrzeć na dialog i w ogóle, żeby słyszeć ten dialog. Ja pierdyklam.
Czego mam nie nauczyć gonienie gołębi?
How's chasing pigeons gonna help me with my training?
You're not chasing them, you're tracking them.
Nie gonisz ich, tylko tropisz.
This lesson is all about focus.
Chodzi o skupienie.
Najgorsze, że ja wiem, co chcą zrobić twórcy. W tym momencie przywiążemy się do Maxa. I co się stanie? Kabum, kabum, kabum. No dalej, dawaj, dawaj, da, dawajcie, przywiążę się do niego, no. Bo czemu by nie? A potem mi wbijecie nóż w serce.
Max is a soldier.
Max to żołnierz.
It's time we start treating him like one.
Zacznij go tak traktować.
I jeżeli teraz cokolwiek mu się stanie, to Alek będzie mieć takie wyrzuty sumienia, że zginiemy od płaczu.
You are an iron sister.
Jesteś żelazną siostrą, podobno jedną z najlepszych.
Supposedly one of the best bladesmiths in the Citadel.
Lubię Kleofasa, gdy nago sobie hasa. I dalej nie pamiętam, ale wolałabym, żeby Will nago sobie hasał. Idealne miejsce, żeby go brać, to znaczy, żeby z nim iść na randkę. O, antykwariat, te stare księgi, te stare antyki. I w tym wszystkim Jonathan.
Szuka pan czegoś konkretnego?
Uh,
Tak, szukam książki dla swojej dziewczyny Embers. Eee, no. Jak? Z... Ale był taki miły, a tu nagle się stał taki porywczy. O, kocham to w nim. Jak mógł bezczelny nim tak rzucić? Ha! Teraz zobaczysz, teraz zobaczysz. Dawaj, dawaj, zniszcz go. Ojoj. Jako czarne te kwiatki są ładniejsze.
Ale ty niekoniecznie! Czemu się przemieniłeś? No dawaj, węgielku, dawaj. Ta głowa! Hello! Jeszcze raz. A, taki remix tej wychylającej się głowy. Kto by chciał, aby Magnus tak zajrzał do jego pokoju, ten daje łapkę w górę. O.
Powstrzymaj go! Nie daj mu umrzeć!
Co mam mu zrobić? Sztuczne oddychanie? Ja pierdyklam! Sam mu nie pozwól umrzeć. Wszystko na głowie biednego Jonathana.
Kto to jest Jonathan?
Sorry, who's, uh, who's Jonathan?
Dobrze grasz, dobrze grasz.
The mortal mirror.
Szuka lustra anioła.
Comes after it again, I'm gonna have to deal with
Jeśli się pojawi, stawię mu czoło.
<laughs> Mówisz to w bardzo złym momencie przy bardzo złej osobie, więc zamknij się już, nie mów nic więcej.
Okay, look, I know exactly what it's like being manipulated by Valentine.
Wiem, jak to jest być manipulowanym przez Valentina.
Probably better than anyone.
Czytałaś dzienniki.
Claire, you read those journals.
Jonathan...
Jego wzrok mówi wszystko, takie serio, wiesz? Naprawdę ci się wydaje, że tylko ty to wiesz? Serio? Serio? No mów dalej, mów dalej, ja sobie tu posiedzę i posłucham, bo nigdy nie byłem pod władzą Valentina.
Max sobie poradzi. Nie o niego mi chodzi.
Przepraszam, ale Sisi! Uuu, to było słodkie, to było słodkie. Nawet taki niby krótki fragment, nic nieznaczący, ale słodkie, słodkie.
Zabił Eliota. Szuka lustra.
Sebastian, thanks.
Sebastian, dzięki, poradzimy sobie. Gdy odkryje prawdę, będzie tobą gardzić.
She will only despise you. You are the one that she despises.
Gardzi tobą. Ja jestem jej bratem.
I am her brother.
Kocha mnie.
She loves me. Okay, John.
Dobrze już. Masz rację, przepraszam.
You're right. I'm sorry.
Przepraszam, ale skoro Jonathan jest przedstawiany tak inteligentnie, że knuł takie niecne plany, że tyle rzeczy zrobił, to dlaczego on ufa, że Valentine tak nagle zmienił zdanie i masz rację, przepraszam? Ah, kochanie, obudź się! Pozbądź się Valentina, pozbądź się Valentina. Po, ja ci pomogę.
Dla was to pewnie nic nowego.
Shadowhunters, right? It's not anything new.
I'm still worried.
I tak się martwię.
You know, he's my little brother.
To mój braciszek.
Pierwsza randka Sisi! Chociaż oni o tym jeszcze nie wiedzą.
Hi.
Cześć.
Jaki zmieszany.
I'm sorry, I'm just heading out on mission.
Przepraszam, ale wychodzę.
Serio, jak ona może go ignorować? Jezu, gdzie ona ma oczy, no?
I mean, Jace thinks that my brother's a lost cause.
Jace sądzi, że mój brat to stracony przypadek.
So.
Przepraszam, ale to aż samo się prosi. Kiss! Kiss! Ale to jest chore, więc nie kiss, nie kiss. W końcu się uśmiechnął w tym odcinku. Tego mi brakowało. Nie! Nie! Gaja. Chyba migdały mi się cofnęły. <laughs> Jakie to ciężkie! Dlatego chcieliście, żebym oglądała ten odcinek. Wy, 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 nie lubię was! Jak ja teraz wyglądam? Niech... Czy on jej całuje nos? Tak to wygląda, jakby całował jej nos. Całuje jej nos. Na bank naprawdę się nie całują.
Sebastian.
Sebastian.
<sighs> I'm sorry.
Przepraszam, jestem głupi.
I was
It's, it's,
To nie powinno tak być. Ona powinna jakby trochę chcieć tego pocałunku, ale jak on się wydarzy, to powinna wyczuć, że coś jest nie tak, ale...
it's just, I'm, I'm not.
Będzie niedobrze, będzie niedobrze. Dowie się, że nie powiedział mu.
Guess it runs in the family.
To pewnie kwestia genów.
Ale dorąbał mu! Nie.
You can come with
Pójść z nami.
Gdyby tylko wiedziała, że przed chwilą się z nim całowała.
I looked into those little eyes and promised I'd never let anything bad ever happen to you.
Spojrzałem w te małe niebieskie oczy i przyrzekłam, że nie pozwolę, by stało ci się coś złego.
Już chce mi się płakać, a co to dopiero będzie, jak wydarzy się to, co pewnie ma się wydarzyć. Uuu, trollololololololo. Przeczuwam złe chwile. Przeczuwam bardzo złe chwile. Fuck! No może! Yy, przepraszam, za chwilę będę płakać. Pierw tylko odtworzę tą sytuację, kiedy jego górna warga się yy, poruszyła i to tak seksownie. No kto by się spodziewał, że w takim momencie zakończy się odcinek? No kto? Dobra. Czas podsumować ten odcinek.
Generalnie odcinek był ok, ale nie wnosi za dużo. Raczej w sensie wow, odnaleźli lustro, a w sumie to tam nie okaże się pewnie, że to jest lustro, tylko daje podpowiedź, gdzie jest prawdziwe lustro. No niby tam Sebastian, Valentine, to ten trening Maxa, ale no przyznajcie, że jakoś ten odcinek tak nie trzymał w napięciu, w sensie nie siedziało się tak i takie, o, co będzie, co będzie się działo, to, tamto, śramto i w ogóle. No nie. I może teraz tak, Maja i Simon. Um, kurczę, kiedy zaczyna mi się jej robić jakoś żal, kiedy zaczynam myśleć sobie, w sumie to ona nie jest taka zła, to w tym momencie coś się dzieje i ona zaczyna mnie po prostu irytować. Znaczy, mnie generalnie sam sposób bycia Mai denerwuje, więc, więc mm, nie wiem, też tak macie czy nie? Jestem ciekawa, czy Izzy w tym momencie coś poczuje do Simona, bo widać te w ogóle, w ogóle momenty Sisi bardziej mi się podobają, czyli złączenie Isabel i Simona. Było ich tak mało, niewiele i w sumie to nie były jakieś romantyczne momenty, a było o wiele lepsze niż z Mają, chociaż ona niby tam się otwierała i tak dalej. Clary i Jace, e, podobała mi się pierwsza scena, później już tak mało tego było. Generalnie kumam to, że chcą pokazać, że Jace chce za wszelką cenę e, chronić Clary. Okej. Brakuje mi czegoś po tym odcinku i nie jestem pewna czego, nie umiem się określić. E, pocałunek Clary i Jonathana. E, ona w ogóle według mnie, według mnie, gdybym ja była twórcą tego serialu, to ona powinna się pokłócić o coś z Jace'em i zro- chcieć zrobić mu na złość i wtedy pocałować e, Sebastiana. Wtedy to byłoby dobre. Ale sami przyznajcie, to byłoby dobre. Zresztą tak było podobnie w książce. Ona wtedy myślała, że Jace jest jej bratem i dlatego szukała pocieszenia w ramionach innego gościa. A Magnus i Alec, najważniejsi w tym momencie. Zauważcie, że tak jak zawsze zostawiałam Sebastiana na koniec, bo go najbardziej uwielbiam, tak teraz zostawiłam Aleka. Z jednej strony nie dziwię się Magnusowi, bo no to, co zrobił Alec, to jest naprawdę <clears throat> cios poniżej pasa. Ale za to z drugiej strony Magnus trochę taką dramę robi z tego wszystkiego. Drama queen normalnie, bo może... A, nie wiem, to jest trudne ocenić, ale no serduszko pęka i podejrzewam, że wszystkim wam pękło.
Ale się pogodzą, na bank się pogodzą. Ale dobrze to zagrali i dlatego tak reagujemy. Magnus naprawdę uderzył w najbardziej takie czułe punkty i powiem wam, że nie chciałabym z nim wystartować w bitwie słownej. No i jeszcze Max. Maxa podsumuję, ale wpierw zobaczę trailer i z wami... Z wami. W sumie to ja powiem wam, jaką mam teorię, co ja bym zro- zrobiła, gdybym była twórcą tego serialu. Dobra, zwiastun, który był prezentowany na Comic-Conie. Zobaczymy go i będę mówić do poszczególnych fragmentów, co mi się widzi, a co mi się nie widzi. Um, um, widzę romantic moment między Claire a Jace'em. Ale piękna scena, jak Jonathan Tośka Jace'a. Ja widzę ten zwiastun drugi raz, dlatego nie ma jakichś większych emocji, ale powiem wam szczerze, że te ostatnie urywki, kiedy to Kat płacze, raczej w sumie Clary, naprawdę są dobre. I widzę, że powraca aktorka, którą widziałam w innych filmach przed Shadowhunters. Kat naprawdę dobrze gra, więc byłam zdziwiona tym, co przedstawiła w Shadowhunters. E, dobra, to teraz czas na moją teorię. Uwaga, spoiler. Generalnie widzę, że twórcy chcą nas zaskoczyć. I według mnie Max nie powinien teraz zginąć. No bo oni i tak wszyscy się dowiedzą, że Sebastian jest Jonathanem, więc powinni jakoś go może uratować, czy coś takiego. Według mnie oczywiście, ja cały czas mówię, to jest moja teoria. A sezon powinien się kończyć śmiercią Jace'a. Bo jak dobrze pamiętacie, w książce on... Yy, on umiera, co prawda na chwilę, jednak gdyby tak się właśnie zakończył sezon, to uwierzcie mi, to byłaby totalna miazga. I zauważcie, że nawet pasuje do tego ta scena, gdzie Clary płacze w tym, w tej zapowiedzi, bo ona mogłaby się żegnać z Jace'em i mu powiedzieć, że tak naprawdę go, go, go kochała. I tak naprawdę myślę, że każdy byłby zdziwiony. Po pierwsze czytelnicy, że twórcy odważyli się na taki krok, no a ci, co nie czytali książki, to już w ogóle, tak? A Maxa bym uśmierciła gdzieś na początku trzeciego sezonu, oczywiście przy, e, zabiłby go Sebastian, czyli Jonathan. I tak naprawdę trzymalibyśmy się książki, a mimo wszystko byłby zaskok. No cóż, zobaczymy, co dalej będzie się działo. Nie skreślam serialu, co jest ważne. Jeżeli to byłby inny serial niż Shadowhunters, to prawdopodobnie w tym momencie zrobiłabym sobie przerwę. Ale nie zrobię, bo to jest końcówka sezonu. Jestem ciekawa, jak będą się trzymać książki, czyli tego pierwowzoru. A co wymyślą, czy nas zaskoczą, no i przede wszystkim, czy będzie dużo Willa, w sensie Jonathana. Mam nadzieję, że tak. I widzimy się w kolejnej reakcji, a i oczywiście jeszcze wyniki konkursu. Bilet na zlot nocnych łowców wygrywa ta oto osoba. Napisz do mnie maila papierowa kropka embers małpa gmail kropka com. A my się widzimy za tydzień.